Powracamy do bulwersującej sprawy zatrzymania byłego prezydenta Zabrza Jerzego G. Przypominamy, byłemu prezydentowi postawiono zarzut zabójstwa zabrzańskiego prawnika Lecha F. Ciało prawnika odnaleziono w sierpniu 2008 roku w powiecie będzińskim w gminie Wymysłów. Czy Jerzy G. rzeczywiście zabił? Osoby, które znały byłego prezydenta, są tą sprawą szczególnie poruszone.
Dla mnie ta sprawa jest bulwersująca, no i chciałbym, aby ona nie była prawdziwa. I wszyscy twierdzą na dzień dzisiejszy w prywatnych rozmowach, że prezydent został coś manewrowany, wrobiony. Ja nie wiem, jak było. Na dzień dzisiejszy myślę, że to niezależny sąd w jakiś sposób zweryfikuje.
Oprócz Jerzego G. zarzuty w tej sprawie usłyszały jeszcze dwie osoby.
W tej sprawie postawione zostały zarzuty trzem osobom, zarzuty dokonania zabójstwa wspólnie i w porozumieniu m.in. Jerzemu G., Robertowi T. i Mariuszowi R. Dwie z tych osób były zatrzymane, natomiast trzecia osoba nie była zatrzymywana, ponieważ ona jest aresztowana, jest i była aresztowana też do innej sprawy, w związku z tym nie było takiej konieczności. Po przesłuchaniu, po wykonaniu czynności z udziałem tych osób skierowaliśmy do sądu wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztowania i ten wniosek został uwzględniony.
Prokuratura nie chce na razie ujawniać, kim są wspólnicy Jerzego G. Nie chce także ujawniać motywów tej zbrodni. Z nieoficjalnych informacji wynika, że motywem było tło finansowe. Jerzy G. miał pożyczyć od zamordowanego kwotę 20 oraz 246 tysięcy złotych. Tej drugiej kwoty Jerzy G. miał rzekomo Lechowi F. nie zwrócić. W konsekwencji Lech F. wytoczył prezydentowi proces cywilny, który zakończył się przegraną Jerzego G. Sprawa pożyczek pomiędzy Jerzym G. a zamordowanym do dziś budzą wiele kontrowersji i wątpliwości.
Te pieniądze, które miały krążyć pomiędzy Frydrychowskim a pochodziły z absolutnie niewiarygodnego źródła. Tu mogę powiedzieć do prokuratury. Nikt, który cokolwiek zna, jak wyglądają życie, nie uwierzy, że Frydrychowski zarobił 250 tysięcy na zbiorze truskawek, a potem je pożyczył. Myślę, że prokuratura w tym momencie podczas tego postępowania no jakby zweryfikuje również sprawę tej pożyczki, a przede wszystkim zweryfikuje przepływ tak olbrzymich pieniędzy, które tak naprawdę wzięły się z niczego.
Na razie Jerzy G. usłyszał zarzuty. Jeżeli zostaną potwierdzone, grozi mu nawet dożywotnie pozbawienie wolności. W tej sprawie pozostaje jeszcze wiele znaków zapytania. Odpowiedzi na nie poznamy, gdy ruszy proces byłego prezydenta Zabrza oraz jego domniemanych wspólników.